Czy można sobie wyobrazić coś bardziej bolesnego na tym świecie niż krzywda małego dziecka, niż seksualne wykorzystywanie dzieci? Czy możemy temu przeciwdziałać? Możemy, a jeśli możemy, to powinniśmy. Powstała właśnie inicjatywa Stop Pedofilii. Wystarczy ją poprzeć. Małe dziecko jest bezbronne, posiada coś, co może je chronić przed wykorzystywaniem seksualnym. To naturalna bariera wstydu. Ale tu dochodzi kolejna kwestia. Wyobraźcie sobie Państwo, że do Waszych drzwi puka jakiś człowiek, mówiąc: dzień dobry, chciałbym spędzić godzinkę sam na sam w pokoju z Waszą córką, synkiem, z Waszym dzieckiem. Będę je edukował seksualnie. Jestem pewien, nie przekroczyłby progu Waszego domu. Ale to się dzieje w szkole. Tak zwani edukatorzy seksualni wchodzą do szkół bez żadnego problemu. Wchodzą do tej przestrzeni, która powinna być przestrzenią zaufania dla dziecka, podobnie jak dom rodzinny. Proszę wejść na stronę stop pedofilii kropka p l, tam się Państwo dowiecie, jak wyglądają lekcje edukacji seksualnej w szkołach, ba, w przedszkolach na Zachodzie. Proszę Państwa, to trzeba wiedzieć. I nie będę mówił nic więcej. Powiem tylko raz jeszcze, poprzyjcie inicjatywę Stop Pedofilii. Dla dobra dzieci. Pozdrawiam, Dariusz Kowalski.